Ja siemanko ziomeczki, z tej strony Kotekek i dzisiaj witam was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu paczki z neta. No, ostatnio otwieraliśmy sobie tą ładowarkę na korbkę i już dwa razy się zepsuła. Raz ją naprawiłem po prostu tam przestawiając zębatki czy coś takiego, ale teraz mi się już po prostu tego nie chce robić. Ta ładowarka, jak te słuchawki, które jeszcze tutaj gdzieś pod ręką mam. O. Jak te słuchawki, które odpakowywaliśmy już, były fajne. Tak, ta ładowarka to jest po prostu chiński badziew. Także nie polecam jej jako gadżet na półkę, to fajne, ale za porządną taką ładowarkę na korbkę to musielibyście dać z 50 zł przynajmniej. Ale dzisiaj kolejna paczka bez przedłużania. Otwórzmy to. O, może nie z tej strony. Jest to, moi drodzy, opaska do tego Mi Banda. Zakupiłem ją na innej stronie, tym razem nie z Wish.com, tylko na Joomie, joom.com. O, tutaj taka naklejka. I okej. Kosztowała mnie ona marne pieniądze, bo jakieś 4,60. I od razu sobie ją przymierzę, czy ona działa. O, tutaj od środka jest taki nieco twardszy silikon. To powiem wam, że to jest chyba porządniejsze niż to oryginalne. Dobra, od razu sprawdzę, czy to pasuje. Ok. Dobra, weszło. I wygląda to o tak. Tutaj to jest takie lekko plastikowe. To. Tutaj, a tutaj jest to po prostu z jakiegoś metalu. I to się szybko, łatwo rysuje. Zobaczcie sami. Fokus. No, rysuje się to łatwo i to nie powinno się tak rysować, także kolejny plus. Jak to wygląda na ręce? Zobaczmy. No ogólnie spoko. Wygodny. Wygodna ta opaska. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Mi się ona naprawdę bardzo podoba. A ta leci do szuflady. I szybko z niej nie wyjdzie.
I myślę, że to na tyle po prostu. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Też dosyć długi, ale postaram się robić dłuższe odcinki częściej. I także jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to zasubskrybujcie. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!